Witajcie w ogrodzie jesienią. Ostatnio słyszałam, że ogród bez planu to ogromny błąd, który popełnia większość początkujących ogrodników. Ale na moim kanale i w moim ogrodzie pokazuję, czy warto mieć taki gotowy projekt na własny ogrodowy raj. Bo właśnie dziś zobaczycie, co robię często u siebie, a zwłaszcza w słoneczny jesienny dzień. Dziś jest początek października, a więc powoli już dobiega koniec czwartego sezonu w moim ogrodzie, który tworzę na działce ROD, a mam ją od dawna. Nie miałam wtedy żadnego gotowego planu, ani też konkretnej wizji, jak ma wyglądać mój ogrodowy raj. Natomiast od zawsze uwielbiałam grzebać w ziemi, bo bardzo lubię rozmnażać rośliny, przesadzać je i tworzyć nowe połączenia. A do tego jestem w wieku 60+, więc mogę działać w ogrodzie dowolną ilość czasu. Wcześniej także w każdej wolnej chwili zajmowałam się zmianami na rabatach, bo to dla mnie ogromna przyjemność i radość. Dlatego posiadanie gotowego planu w moim przypadku nic by nie zmieniło, bo własne pomysły cieszą najbardziej, a do tego zdobywam własne doświadczenie. W wielu odcinkach pokazałam, jak zmieniam moje rabaty, jak powiększam je kosztem trawnika, jak rozmnażam własne rośliny, z czym je potem łączę, jakie wybrałam nowe odmiany do ogrodu oraz wszystkie końcowe efekty moich pomysłów. Sama więc dzisiaj się dziwię, że od wiosny było tego aż tyle, bo rok temu wydawało mi się, że już wszystko wygląda super i niczego bym już nie zmieniła, a jednak w tym sezonie było bardzo dużo zmian. Dzisiaj zobaczycie kolejną, która pojawiła się niedawno i całkiem nieoczekiwanie, ale bez niej czułabym się mało komfortowo, więc zabrałam się do pracy. Kocimiętki to byliny o delikatnych, małych kwiatach w niebieskich odcieniach. Szybko pokazują się wiosną, są mało wymagające, powtarzają kwitnienie i bardzo szybko się rozrastają, dlatego kilka razy już rozmnażałam je w samym środku sezonu i zawsze ładnie rosły w nowym miejscu. A ponieważ są to niskie rośliny, więc dobrze wyglądają na brzegu rabaty. I posadziłam je dlatego w tym roku na tej rabacie, kiedy przeniosłam stąd orliki, bo są to wysokie jednak rośliny i niech lepiej rosną z boku ogrodu w większej grupie.
Trzymam się też jednej, ale bardzo ważnej zasady, by na środku rabaty rosła najwyższa roślina, na jej brzegu najniższa, a pomiędzy nimi ma być coś średniej wysokości. Kolory roślin też mają znaczenie, więc z każdą zmianą i po zdobyciu doświadczenia wiem, jak to zrobić, by nowy efekt był dużo lepszy niż ten poprzedni. Kiedy ostatnio na rabacie obok sadziłam róże w odmianie kandela, kwitnące na żółto, zauważyłam, że czerwone jeżówki będą bardzo mało tu pasowały, a do tego rosną blisko astromerie w odcieniach żółto-pomarańczowych, więc stwierdziłam, że te czerwone jeżówki koniecznie muszą mieć zupełnie inne towarzystwo. Szybko znalazłam dla nich nowe miejsce, więc i kocimiętki też przestały mi pasować do tego nowego połączenia, które bardzo szybko wymyśliłam. Chociaż raczej bym powiedziała, że to jakoś tak samo do mnie przyszło w krótkim czasie. Kocimiętki zupełnie usunęłam z ogrodu, a oddałam je koleżance, która podobnie jak ja uwielbia i praktykuje częste zmiany w ogrodzie u siebie, a że widzę, że jej to sprawia także dużą przyjemność, więc chętnie podzieliłam się tym, czym mogłam. A u mnie zaszła nieoczekiwana zamiana miejsc z korzyścią dla obu roślin. Szałwię mszone, kwitnące na fioletowo drugi raz w tym sezonie, miałam zamiar przyciąć już kilka dni temu, ale szkoda mi było rezygnować z tego widoku. I to właśnie ten fioletowy kolor świetnie dopasuje się teraz do żółtego i do pomarańczu w nowym miejscu. A przy okazji można szałwię rozmnożyć, dzieląc każdą sadzonkę na przykład na pół. Ale te rozmnażałam już wiosną, więc teraz już tego nie robię. Natomiast wszystkie je przeniosę i posadzę obok siebie, lecz nie za blisko. Ale to jak blisko je posadzę, to Wam nie powiem, bo jest to wynikiem własnego doświadczenia. A ma to znaczenie, zwłaszcza dla szybko rosnących bylin. Bo jeśli rośliny są dobrze posadzone, to nie chorują, obficie i długo kwitną i cieszą oko przez cały sezon, a nawet kilka. Ale taką wiedzę zdobywa się wyłącznie w trakcie własnej pracy w ogrodzie. A ich miejsce zajęły czerwone jeżówki, które właśnie rozmnożyłam. I z 6 sadzonek zrobiłam 12, bo od poprzedniego sezonu tak ładnie urosły, że mogłam je teraz podzielić. Powstał w ten sposób zgrabny szpaler w czerwonym kolorze przy tych ładnych hortensjach bukietowych. A mogłam to zrobić dzięki zmianom na innej rabacie. Bo często tak mam, że jedna zmiana powoduje drugą zmianę i kolejną, a to daje także inspirację do jeszcze jednej zmiany. Więc misternie ułożony plan na początku tworzenia ogrodu może być już po czwartym sezonie tylko bladym wspomnieniem.
Niskie turzyce są zimozielone, za co je szczególnie lubię, bo zima w ogrodzie dzięki nim jest zielono-żółta, kolorowa. I to było motywacją do powtórzenia tego pomysłu w innym miejscu. A ponieważ turzyce szybko się rozrastają, więc trzeba je dzielić na mniejsze co kilka lat. W tym przypadku mam to w planach, ale dopiero na wiosnę, nie teraz. Natomiast sadzonki w innej odmianie podzieliłam już teraz na mniejsze części i posadziłam przy fioletowych szałwiach omszonych na brzegu tej rabaty. Jest to odmiana kurze łapki, z której jestem super dumna, ponieważ jak pamiętam, kupiłam je 4 lata temu. W zasadzie tylko jedną sadzonkę i teraz mam już 12, co dobrze świadczy o tym, że odpowiednio opiekuję się takimi roślinami. Choć nie ukrywam, że w tym czasie wielu roślin się pozbyłam, wiele rozdałam, ale także wiele mi po prostu wypadło i do końca nie wiem dlaczego, bo o wszystkie dbam, tak jak tego potrzebują, lecz czasami coś wypada niestety. Ogród to ciągła zmiana i zawsze wszystko jest możliwe. Przesadzane byliny czasami przycinam przy ziemi, a czasami nie. Zależy to od sytuacji. W tym przypadku jeszcze zaczekam, nie będę przycinała ich. Chcę się nacieszyć tym, co jest, bo przed nami jest jesień i być może jakaś pierwsza zimna noc z przymrozkiem, który zetnie szybko zielone pędy, więc zostawiam tak, jak jest. Ale zadbam o wilgoć w podłożu przez kilka kolejnych dni, by rośliny mogły się dobrze ukorzenić przed zimą, bo jest to rabata słoneczna i przewiewna, więc wilgoć stąd paruje bardzo szybko. Przesadzonych teraz jeżówek też nie przycinam, zostawię je na zimę dla ptaków i dla ładnego zimowego wyglądu. Przytnę je dopiero pod sam koniec zimy. Natomiast niektóre jeżówki, które rozmnażałam i przesadzałam w ogrodzie, ale dużo wcześniej, już przekwitły i już je wycięłam. Wyglądały mało ciekawie. Natomiast ta czerwona odmiana nawet po przesadzeniu dobrze się prezentuje, więc liczę na to, że skorzystają z niej ptaki, które już od września systematycznie dokarmiam. Dlatego w ogrodzie jest ich bardzo, bardzo dużo. Czy też zostawiacie jeżówki na zimę? Czy wolicie swój ogród posprzątać dokładnie przed pierwszym śniegiem? Podzielcie się w komentarzach. Życzę Wam pięknej, słonecznej pogody, miłej pracy w ogrodzie i długiej, ciepłej jesieni. Dziękuję za łapki w górze i wszystkie subskrypcje. Pozdrawiam!